Siemano wariaty, wraca Mako na wasze głośniczki, wreszcie prawdziwy handel, a nie kurwa jakieś podrabiańce. No i co, wróciłem z ukochaną z nadmorza, opaliłem trochę z końską mordeczkę, wiecie, trochę popiłem, trochę popływałem, a jak to polskie morze, no raz pogoda w cipka, raz w dupkę. W każdym razie czasem odetchnąć od metka to jest naprawdę dobra sprawa. No ale co ja wam tutaj za kocopoły gadam, zajmijmy się tym, co najważniejsze, czyli obserwację rynku. No i po pierwsze, co do ulepków. Może się wydawać inaczej, ale mało się pozmieniało. Co prawda widzę, że na szopkach taniej kawałki klejnotów są, Ezo bez plus, czy tam jakieś inne rzeczy, ale mi dalej schodzą w dobrych dla mnie cenach, czyli na przykład kawałki w dwóch sztukach po 180 tysięcy schodzą. Jest to dość adekwatne do cen, za jakie teraz jesteście w stanie kupić hurtowo, bo nawet i po 40 tysięcy od sztuki u niebieskich jesteście w stanie właśnie je skupować. Ezo bez plus. No tutaj po 100 tysięcy od sztuki właśnie schodzi u czerwonych. Księgi klątw, no tego znowu brakuje i u czerwonych, i u niebieskich, także myślę, że po 250 tysięcy od sztuki będą spokojnie schodziły. Zęby orka po 500-550 tysięcy schodzą, a można je dorwać oczywiście o wiele taniej i u niebieskich, i u czerwonych. Śmiertelki łamane na yin-yangi plus piątki po 550 tysięcy schodzą, w nocy, w dzień tak po 500 tysięcy też Wam zejdą. Natomiast już plus siódemki od 2300 do 2500 miliona. Ebo plus 7 od 2300 do 2500 schodzą, czyli tak samo jak nasze zbrojki, z czego oczywiście już te bonki schodzą drożej u niebieskich. No i co, no to są te nasze rzeczy, którymi jest nam najlepiej handlować, ale Wy możecie oczywiście dorzucać coś tam od siebie. Dobra, przejdźmy teraz do sposobu zarobkowego, o którym często piszę, ale jeszcze nie powiedziałem w filmie. Otóż, jak wiecie, nie wszystkie questy w Metinie opłaca się robić, wprawdzie niewiele z nich ma jakąkolwiek dla nas wartość, lecz tak do 23 poziomu są takie dwie perełki, dzięki którym możemy się dorobić troszkę kaski. No i o czym mowa? No mowa tu o zabiciu Eun Yang i Mi Yang, czy jakoś tak, nie wiem jak one się tam kurwa wabią do końca, ale pierwszy quest dostajemy na 20 poziomie, drugi na 23 poziomie i to wszystko zleca nam strażnik wsi. No i też nie mam tutaj co za dużo gadać, po prostu walicie na wsiokę te dwie piczki, nic bardziej prostszego, wiecie, rutyna gier MMO. No i z tej na 20 level dostajemy srebrną bransoletę plus 0, która jest warta od 550 do 600 tysięcy. Natomiast tej na 23 level dostaniemy złoty nasior na plus 4, wart od 600 do 700 tysięcy. No i w ten oto sposób średnio wyciągamy na lajcie na jedną taką postać 1,200 miliona. Też nie wiem, jak ekspiliście postacie, kiedy zmianki były na 20 level ze skrzynki, czy za pomocą bota, czy na BO, czy tam kurwa w jakiejś innej melinie, ale teraz macie jeszcze dodatkowy pomysł, jak sobie dorobić pieniążki, jeśli na przykład wasze postacie stoją na 20 levelu i nie zrobiliście na nich właśnie tego questa. Kurwa, ale się przejęzyczam. Dobra, ale swoją drogą, jeśli nie jesteście pewni jakiegoś questa, czy warto, czy nie warto, no to polecam sprawdzać na stronie Metina na Wikipedii i tam macie wszystkie potrzebne wam informacje co i jak, a wy sami sobie to ocencie. Na pewno te dwie misje są godne poświęcenia na nie czasu.
A jeszcze na 25 level jest też jakaś taka misja na pierścionek zaręczynowy, z czego też wam wpadnie jakiś fajny hajsik tam od 2 do 3 milionów, może nawet więcej, nie jestem pewien tego. Dlatego no kurwa, no jak dla mnie to tylko te misje właśnie rozwiązywać. A co do tych questów jeszcze, mogę mniej więcej wam zrobić rozpiskę, które questy warto zrobić, pomijając oczywiście biologa, od pierwszego do 50 levela. No i omówimy sobie, czemu akurat ten quest, co jest jego atutem, jeśli takowy jest. No jeśli się oczywiście wam spodoba, no to zrobimy sobie też kolejne przeskoki. Oczywiście też zrobimy jak zawsze kowalowi z dupy czekotubkę, o tym nigdy nie zapominamy, czyli troszeczkę ulepszanka, w dupę ruchanka, a potem to spanka. No i co? No i na koniec podliczymy, czy na plus i miłość, czy minus i KO kutasem. Dobra, także przejdźmy od razu do rzeczy. Czas namoczyć pizdeczkę kowala, nakładamy Omnitrixa i lecimy w tany, także muza up.
W chuju mamy. Yo, PDG, PDG, yo. Yo, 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 yo. Yo, ja będę błyszczał, będę pizgał, potąd piszczał. Będę tańczył na Babilon z gliszcza. Jedni widzą we mnie mistrza, inni nienawidzą. Tak jak generał Kiszczak prawdy, prawdziwy dla gry. Ja robię tak rym, ostry jak woda bez zagry. Jak ból podagry, jak chuj od jagry. My tu to nagrywamy, realizujemy plany, szmal zbieramy na te wypasione minivany. Mamy w dyni plany, jak gdyby nigdy nic gramy. Rym dojebany, pizgamy nimi jak minigany. Spalamy kilogramy kany, to nie hany, hany. I co mamy damy, nie tylko dla many, many. Władzy organy, my w chuju mamy. Ciulu ulu, lany styl, gramy, hamy, swój wózek pchamy. Biją tamtamy, gdy rozpoczynamy tany synu. PDG kartel, kasta kuzynu. Aha. To drewnianej małpy rok jest tej, tej. To rok drewnianej małpy, ej. To drewnianej małpy rok jest tej, tej. To rok drewnianej małpy, ej. To drewnianej małpy rok jest tej, tej. To rok drewnianej małpy, ej. To drewnianej małpy rok jest tej, tej. To drewnianej małpy rok. Yo. Nie bądź błaznem, góra zbiera na plazmę. Dziś każdy z sarkazmem robi kapsę na tym. Ja znam się na tym, znam tematy. Rap dla kumatych, wzloty i maty, wojny i blaty, traki i katy, zyski i straty, bronki i baty, kluby i chaty. Ci starsi i małolaty, to te klimaty i to te katy, unikaty dla tych, co mają swoje światy, co mają swoje jazdy. Jak każdy, co ma styl własny. Radźmy w nocy jak ćmy, błyszczmy aż zostaną.
Dobra, no i po robocie. W ogóle powiedzcie mi, kuzyni, kto kurwa kojarzy górala i tę nutę, co leciała. Jak byłem dzieciak, to na melanżach pamiętam, że brzęczały te stare, dobre klimaty. A co do tego, co zobaczyliście, no to zainwestowałem w te rzeczy plus ulepszanie około 4 do 5 miliona. Wyszliśmy tak plus minus 16.
No dupy nie urywa, ale wiecie, zawsze coś. Ogólnie to jeszcze na moim pierwszym streamie dojebiemy mocne ulepszanko, także zaopatrzcie się w kondomy, bo to będzie kurwa wybuchowy stream. Ale to wszystko jeszcze jest owiane tajemnicą co i kiedy. Na surce powoli ekspię, coś tam nagrywam powolutku, ale główny plan to dojebać 75 i wpaść na DC bądź DT i pokazać wam, jak tam leci zarobek. No i co, no to tyle na dzisiaj, może nawet jutro wam wrzucę tą listę questów, co wam mówiłem. A na razie trzymajcie się wariaty z sakiewką w górze, dobranoc.